5 kilometrów na zachód od miejscowości Święta Katarzyna znajduje się wieś Ciekoty, słynąca z tego, że w latach 1871-1883 mieszkał Stefan Żeromski. Po dawnym dworku, w którym Stefan spędził dzieciństwo, nie pozostało nic, nawet zdjęcia ani plany. W 2010 roku na miejscu starego dworku powstał nowy, który jest raczej stylizacją. Następny na naszej trasie to król Puszczy Świętokrzyskiej, Dąb Bartek, który rośnie w miejscowości Zagnańsk. Jest to najsłynniejsze polskie drzewo. Według legend pod dębem odpoczywali książę Bolesław Krzywousty i król Jan III Sobieski. Te malownicze ruiny znajdujące się w Samsonowie to bynajmniej nie pozostałości zamku, ale zakładu Huty Józef, wybudowanego na początku XIX wieku z inicjatywy Stanisława Staszica. Za dostarczanie broni dla uczestników Powstania Styczniowego Rosjanie w 1866 roku podpalili zakład, kładąc kres działalności metalurgicznej. Opodal na skrzyżowaniu znajduje się kamienny obelisk, wykuty prawdopodobnie w XVIII wieku. Mógł pełnić funkcję drogowskazu lub słupa granicznego. Oblęgorek to kolejna miejscowość związana z literacką postacią, z Henrykiem Sienkiewiczem.
W 1900 roku społeczeństwo polskie ufundowało ten dworek Sienkiewiczowi z okazji 25-lecia pracy literackiej. Sienkiewicz mieszkał tu do 1914 roku. Dzieci Henryka Sienkiewicza w roku 1958 przeznaczyły dworek na muzeum. Wokół dworku znajduje się park w stylu angielskim. Chęciny to miasto w regionie świętokrzyskim. Najcenniejszym zabytkiem są tu ruiny Zamku Królewskiego z przełomu XIII i XIV wieku. Za czasów panowania króla Władysława Łokietka na zamku odbywały się zjazdy rycerstwa, na których zapadały decyzje rangi państwowej.
Pod zamkiem znajduje się kościół pod wezwaniem świętego Bartłomieja z XIV wieku. Chęciny prawa miejskie uzyskały w XIV wieku. Barokowy zespół klasztorny sióstr Klarysek, obecnie Bernardynek, powstał w XVI i XVII wieku. Klasztor ojców Franciszkanów ufundował król Kazimierz Wielki w 1368 roku. W obrębie murów klasztornych w XVII wieku wzniesiono kaplicę grobową Branickich, zwaną też kaplicą świętego Leonarda. W 1813 roku nastąpiła kasata klasztoru, później było tu więzienie. W 1991 roku powrócili tu Franciszkanie.